Bełchatów Odrę Wodzisław Śląski. Wynik trzy do jednego. Poproszę trenera gości Mariusza Kurasa o komentarz do tego spotkania.
Ja przede wszystkim gratuluję panu trenerowi trzech punktów. Natomiast co do meczu, to powiem, że na pewno podjęliśmy walkę tutaj na, na terenie Bełchatowa i nawet przy stanie dwa jeden po cichu wierzyłem, że, że może coś się udać. Natomiast G K S wykorzystał wszystkie te sytuacje, które po naszych błędach miał wykorzystać tak jak klasowa drużyna i, i dlatego przegraliśmy trzy jeden. Na pewno e, pierwsza połowa graliśmy konsekwentnie i mieliśmy się utrzymywać długo przy piłce. No niekoniecznie to nam w pierwszej połowie wychodziło, w drugiej połowie G K S poszedł do przodu, nasze akcje może nabrały tempa, natomiast y, albo na przeszkodzie był słupek, albo, albo, albo poprzeczka i G K S wygrał zasłużenie, także gratuluję jeszcze raz, dziękuję.
Dziękuję również. Proszę bardzo, trenerze, trenerze Leńczyk.
Pewną niewiadomą było dla nas nie tylko jak my dzisiaj zagramy, a jak będziemy się poruszać na boisku, bo zrobiono nam niespodziankę, nie dając szansy odpocząć nawet siedemdziesiąt dwie godziny po meczu poprzednim. Chciałem absolutnie podziękować zawodnikom, że w tym trudnym meczu w sensie fizycznym nie pogubili się na tyle, żeby nie dać sobie radę z Odrą Wodzisław, która dzisiaj tutaj przyjechała z pewnością nie przegrać, ponieważ zaangażowanie zawodników było mocną stroną tej yy, drużyny. Yy, zwycięzców się nie sądzi, stare to jak świat. Mamy dwa tygodnie przerwy, które poświęcimy innej pracy, nie tej, która, że tak powiem, jeszcze bardziej by ten zespół yy, zmęczyła. Przypomnę tylko, że w tym sezonie już rozegraliśmy jedenasty mecz dzisiaj. Mogę mieć duży szacunek do, do zawodników, tych, którzy większość grali, że wytrzymali to. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję bardzo. Proszę o pytania naszych gości.
Michał Botko, panie Bełchatów. Ja mam pytanie do trenera Leńczyka. No chyba najbardziej y, obciążonym tą grą jedenastu meczy jest Paweł Strąk, ponieważ nawet dzisiaj pojawiły się gwizdy na trybunach ze względu na jego grę, nie na grę zespołu, tylko na jego grę. Jak pan oceni jego postawę i czy w dalszym ciągu on będzie w pierwszym składzie wychodził na kolejne mecze?
Paweł będzie wychodził na składzie w pierwszej jedenastce, bo on jest bardzo dobrym piłkarzem. Ma mecze słabsze, gorsze. Spełnia swoją rolę w grze defensywnej. Ja sądzę, że dzisiaj w pierwszej połowie nie było do niego większych pretensji. Natomiast chcę podkreślić, że na tą pozycję, jeżeli by mi ktoś zaproponował z tych dwudziestu pięciu, których mamy w kadrze, który ma za niego grać, to ja podejmę dyskusję, czy ten ktoś ma rację, czy nie. Ja chcę zwrócić uwagę, że jeżeli by tu było dzisiaj piętnaście tysięcy ludzi, to by nie było słychać, że ktoś woła Strąka. Mogę podziękować tym wszystkim, którzy nas nie opuszczają i bardzo głośnym dopingiem e, zagrzewają do, do walki, do gry. Jest to grupa naszych najwierniejszych fanów z trybuny po lewej stronie. Natomiast tamtej trybuny nie było okrzyków. Jest trybuna ta na, naprzeciwko, która w zasadzie czeka, żeby Bełchatów wszystko wygrał i żeby nie trzeba było kogoś zmieniać, a najchętniej by mnie doradzali, kogo ja mam zmienić. Dopóki będę trenerem w Bełchatowie, to oni mogą najwyżej mnie zmienić, a ja żadnego zawodnika po ich dyktando nie będę zmieniał. Dziękuję bardzo.
Są jeszcze pytania?
Panie Mariuszu, ja porównywałem składy z poprzedniego meczu i okazało się, że w obronie grało dwóch innych zawodników niż tydzień temu. Czy ta zmiana osiągnęła cel, to co pan zamierzał, czy, czy raczej nie, bo jednak trzy bramki straciliście?
Tak, na pewno przegraliśmy wcześniej dwa spotkania, dlatego te zmiany były wskazane i myślę, że e, oczywiście przegraliśmy trzy jeden i patrząc na wynik e, można być z tego niezadowolonym, natomiast myślę, że e, graliśmy lepiej, byliśmy lepiej zorganizowani i na pewno te zmiany pomogły nam e, tutaj w graniu.